Witam Was serdecznie na kanale Z uśmiechem przez życie. Dzisiaj ten dzień. Dzisiaj losujemy książkę Droga. Razem z kanałem z podróżowania przez V ogłosiliśmy taki konkurs i zapraszam Was na intro i zaraz będzie dalszy ciąg i będziemy losować książkę Droga, którą napisała Kasia.
Mój jestem kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jestem kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić.
Tak wygląda plaża w Alicante. Słoneczko nam dzisiaj doskwiera. Zobaczymy, jaka jest temperatura wody. To znaczy nie zobaczymy, ale... <laughs> Czyżby to było polski Bałtyk? <laughs> Nie, no woda nie jest tragiczna, ale ogólnie jest zimno. W końcu mamy grudzień. Ale spoko. Dzisiaj są fale, wczoraj było takie spokojne morze. Dobra, to zaraz zaczniemy losowanko książki. Ale pogoda jest piękna dzisiaj. Zobaczcie, słoneczko jest. Jest fajnie. Ogólnie zapraszam Was na vlogi z Alicante, z Hiszpanii. W tym vlogu tylko będzie losowanko, a ogólnie robimy takie na razie, nam wychodzą daily vlogi, zobaczymy co i jak. No to oficjalnie witam Was serdecznie na losowaniu książki Droga, którą napisała Kasia z kanału Podróżowanie przez V. Jak wiecie, ogłosiliśmy konkurs razem z Podróżowaniem przez V pod vlogiem z targów karawaningowych. Trzeba było napisać Podróżowanie przez V z uśmiechem przez życie. To jest taki nasz wspólny konkurs. No i teraz po prostu rozlosujemy. Jak ktoś pisał ten komentarz pod innym vlogiem, my go nie bierzemy pod uwagę, bo takie były warunki i takie po prostu były jakby wytyczne.
Zasady.
Tak, takie były zasady. No. Moment, bo tu trzeba odblokować telefon. Dane komórkowe.
Już jest.
Dobra. Ja ogólnie pokażemy wam wszystko co i jak.
Oj, coś tu namieszałem.
No.
Moment, moment, moment. Jakby co to widzicie, namieszałem ogólnie. Jednak to nie jest dobry pomysł. Poczekaj. Musimy jeszcze raz na YouTube wejść. Dobra. Mamy od nowa wszystko. Przeczytaj, Ania. Zobaczcie, żeby nie było. A teraz wam przeczytamy. Okularki ci dać?
Jest, nie, komentarz jest podróżowanie z uśmiechem przez życie. Piotr Jurczyński.
Więc Piotr Jurczyński, wygrałeś książkę Droga z dedykacją od Kasi dla kanału Z uśmiechem przez życie. Jeszcze raz wam tu pokażę dla pewności. Myślę, że widać ogólnie. Dzisiaj nam słoneczko właśnie świeci. Cieszę się bardzo, więc skontaktuj się z nami jakoś, poszukaj mnie może na fanpage'u, na Messengerze, Radoła Łukasz. Taki koleś siedzi ogólnie z dziarami na rękach. Bądź w kontakcie, napisz do nas. Ja tak czy tak napiszę, jakby na fejsie odpiszę, że wygrałeś książkę Droga. Tak?
Tak. A my idziemy korzystać ze słońca.
No. I zapraszamy was ogólnie na vlogi. Na razie to nam wychodzi jakoś, albo to znaczy zwiedzanie nam nie wychodzi, ale wychodzi nam kręcenie.
Jak nie wychodzi?
<laughs> Wychodzi, ale przeważnie no, siesty są, różne inne rzeczy.
Wychodzi. Ale nie po łatwości.
Teraz akurat
Winda nieczynna, więc trzeba iść na pieszo.
tak, na świętą Barbarę, ale <laughs> nie poddajemy się, więc spoko ogólnie. Pogoda dzisiaj fajna, 20 stopni mamy. No dzisiaj, który jest 11 grudnia? Dzisiaj 12 jest
Nie, 11.
niedziela, 12 jest.
Aha.
No, chyba tak. No, 12 grudnia, więc no tak, bo dzisiaj losowanie jest 12 grudnia. No, więc zachęcam, kanał Z uśmiechem przez życie, Van Life Free Life. Życzymy wam uśmiechu, cześć.
Cześć.
A ja was zostawiam z tym ładnym widoczkiem. Woda jest ogólnie chłodna. Siema.